Siemane maneczko, z tej strony Mega Max i tak od razu na początku chciałbym powiedzieć, że teraz będą codziennie odcinki wpadały na kanał. No i to tyle. Weźmiemy sobie, zagramy turniej i to będzie na mapie Mirage i 12. Może mi nie wyszukało turnieju takiego. No dobra, no to może nie weźmiemy eskorty, tylko weźmiemy deathmatch zespołowy i to będzie mapa Pool. Moja dawna ulubiona, ale już nie jest. No czemu mi nie wyszukuje żadnej mapy, no? No to może Dust. Dobra, jest mapa. Alright, widzowie. Od razu mówię, żebyście zostawili suba, lajka, dzwona i żebyście napisali jakiś miły komentarz, to ja wam przypnę serduszko. No to teraz chodzimy do czerwonych. Chociaż oni przegrywają. Ciągle zapominam zmieniać broni na jako główną, bo ciągle mam Bizona z takim fajnym skinem. Ale no muszę zmienić, bo wolę Akacza z legendarnym skinem. No w sumie ten też jest legendarny, ale Bizon mi się kiedyś podobał, jak doszedł od razu, ale teraz już mi się znudził. Wolę Akacza. Ale moją ulubioną bronią jest M4A1S, czyli zaraz wam pokażę, której nie mam. Nie, nie mam tej broni. Gdzie oni się... O, no dobra. To teraz może sobie idziemy na niebieskich. Dobra. Nie, dobra, jesteśmy w niebieskich. Run, run, run. O Jezu, gdzie ja idę? No dobra, a dobra. Okej. Okej. Napiszcie też w komentarzu, czy kiedyś może... No jakie typ ma lagi, no. Patrzcie, patrzcie, patrzcie na to, patrzcie na to. Widzicie, widzowie, nie wiem, co się dzieje. Nie mam pojęcia, co się dzieje. Wezmę sobie Gungame'a, czyli że jak wygram jakąś... Znaczy będę miał na początku Glocka, zabiję jedną osobę, to... Nie, zabiję dwie osoby, dostanę uspa. Nie. No tak, ale to się tak zwana skillami, czyli że... Czemu nikogo nie ma? Aha. Aha, bo dołączyłem, jak mapa się skończyła. Ul. A ja mam teraz warzywo w rękę. Tfu. Dajcie mi zabić kogoś, bo... Dobra. 5-7.
No widzowie, no! Ja nie mam pojęcia, co się dzieje, no. Czemu mnie tak wywala? Czekajcie, teraz może wezmę na przykład minigry i wezmę sobie, wiecie, 50 traps. Będę mógł wam powiedzieć, gdzie ja doszłam, ale doszłem bardzo daleko z kolegą. Doszłem bardzo daleko z kolegą. No i powiem wam kiedy. Znaczy powiem, jak się tam dojdę oczywiście. Uff, dobra. A to jest easy na początek. Bo już bardzo długo w to gram i mam największe KD w tej grze. Dobra. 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 I okej. Okej. Dobra. Jeszcze może nagram odcinek, jak mój kolega będzie dzisiaj grał. To powiem mu, że jest na odcinku. No. Z tej mapy już mnie nie powinno wywalić. O Jezus, nie! Nie wierzę, no nie. Ale ja robię sobie, widzowie, takie skróty. No tutaj nie można przeskoczyć, bo tu jest taka niewidzialna ściana. Niestety. Tylko że mój kolega doszedł tam samo co ja. Już dalej nie mogliśmy pójść. I on tutaj się na tym męczył, nie wiem czemu, bo ciągle jak tak był, to tak ciągle tutaj spadał. Tak o tu, o tu. No i się z niego śmiałem. O Boże, myślałem, że spadnę. Możecie też napisać w komentarzu. O Jezus. Możecie też napisać w komentarzu, czy gracie w Fortnite. Bo ja gram. Podobno za 8 dni nowy sezon. Czyli 9. O, nie. O Boże. Ale fart. Naprawdę, nie wiedziałem. Kurde. Dobrze. Nie! No jak to mnie zabiło? Why? Kurde, why? Ja nie rozumiem. Aha, czyli to... Aha, dobra. Waliło mnie na chwilę, ale... No po prostu. Waliło mnie. No naprawdę? Ja tego nie umiem przechodzić. Znaczy umiem to przechodzić, tylko to jest bardzo takie głupie i trzeba trzymać się precyzji tutaj. Dobra.
Dobra. Ja mam takie full focus skupienie, widzowie, że ja nie mam... O Jezus, o Jezus. Dobra, ostatnie tutaj przejście. Jest! Alright. Oh me. Dobra. Poczekajcie chwilę. Dobra. Dobra. I hopsa. Pyk. 3, 4. No nie, myślałem, że uda mi się. Cyk. O Jezus, jak mnie to wybiło. Dobra. Tutaj jeszcze byłem. Ja byłem bardzo daleko. Tylko teraz się z tym męczę, nie wiem czemu. No, o Jezu, no teraz nie mogę wycelować jakby. No jeju. Na ten pierwszy umiem, ale już na ten drugi nie. Widzicie? Niby wskakuje, ale niby nie wskakuje. Jest, dobra. Dobra. Widzi, bunny hopik. No tu na easy. Później będzie jeszcze taki bunny hop, co tutaj będą takie czerwone ściany i się będą ruszały. Dobra. Poszedłem na łatwiznę, bo... Oj, zladżyło nam trochę. Dobra. Teraz te głupie przeskakiwanie. Easy. No i też easy. Ale jak to mnie goniło. Dobra. Why you bullying me? Dobra. Teraz na rożki. Dobra. Easy. Dobra. Ja tylko dwóch jest na 50. Jest dwóch na 20. Dobra, na środku stoimy. Cyk, cyk. Dobra. To jest to ruszające się z każdej strony. O nie! Dobra. Poczekajcie chwilę.
Dobra, jestem już. Co? Przeskoczyłem to jak biegłem. XD, jeszcze takiego czegoś to nigdy nie zrobiłem. Dobra. I okej. Ej, ja to easy przechodzę. Tamtego już nie przejdę niestety. Znaczy nie tego, nie tego. Tamtego, na czym skończyłem, nie przejdę tego. Ponieważ to jest za trudne. No czemu mi to nie chciało skakać? Czasami nie rozumiem tej gry. Skaczę, ale nie skaczę. No fuck. Widzicie? Skaczę, ciągle skaczę, a to mi nie działa. No Mirek, bo zaraz <laughs> będę przeklinał. Jest, dobra. O, to tego nie umiałem dawno, ale teraz się nauczyłem to robić, widzowie. Widzicie? No, już byłem bardzo daleko. Cyk, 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 cyk. No nie, no nie. Why? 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 Why you bully me? Cyk, cyk. No kurde. Czasami pójdę za daleko i... To trzeba tak wyczuć, że jak się szybko idzie, nie? No fucking! Widzicie, na odcinku mi to nic nie wychodzi. Nic mi na odcinku nie wychodzi. Tylko jak gram.